Cześć, witajcie po raz kolejny na moim kanale Historia Venandi. Ja jestem Marcin, jakby ktoś nie wiedział. Cóż, nie chcę tutaj zbytnio nagrywać, akurat jestem przy cmentarzu, więc cisza i spokój. A więc dzisiejszy kolejny dzień. Robię pole, na którym byłem wczoraj. Dzisiaj jest taka kontynuacja tego, tylko że idę z drugiej strony, bo tam jest kukurydza. Między tymi dwoma polami oczywiście nie należy to do, do właściciela. I to jest taka kuriozalna sprawa ogólnie, więc e, muszę to jak najszybciej <laughs> zrobić, bo chciałbym też na tą kukurydzę też wejść jeszcze raz, bo tam już byłem, tam bardzo fajne rzeczy wychodziły, bardzo fajne przedmioty, srebro i takie inne tematy, także bardzo fajnie, tym bardziej, że tutaj szła, tak jak teraz stoję, droga stara z tysiąc siedemset sześćdziesiątego roku, tak mniej więcej. Gdzieś tam na starych mapach to zauważyłem. No i co, przejdziemy się, nie? Widzę, że właściciel, rolnik pomógł mi na tyle, że wszystko już dzisiaj prze... Wczoraj widziałem, że już przefrezował, że jest przemielone, przekultywowane, więc fajnie się dzisiaj będzie chodziło. Popadało trochę, wszystko osiadło. Na pewno będzie to lepiej. Dobra, nie będę przeciągał. Widzimy się na miejscu, trochę pochodzimy, pospacerujemy. Także pozwolę sobie jeszcze nagrać tutaj, żebyście mniej więcej wiedzieli. Może to jeszcze troszeczkę za daleko. Ale tam jest ta kukurydza i tutaj są te dwa pola. Tutaj też jest jedno pole, na którym bardzo piękna srebrna moneta mi wyszła. Film oczywiście jest na kanale, możecie go obejrzeć. Teraz ja oczywiście nie widać tutaj tego pola. Ale dobra, ja wchodzę. Przejdę najpierw tak na skos i zobaczymy, co tu się będzie działo. Ma padać dzisiaj jeszcze, także no wszystko na to wskazuje, że będzie padać. Nie wiem kiedy, ale wydaje mi się, że wieczorem. Dobra, ja się e, włączę przy pierwszym sygnaliku, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Cóż powiedzieć, na dzień dobry. Fajnie, to tak jeszcze nie usiadło. Jest bardzo czułe. Mój wykrywacz. Powiem wam tak. Wykrywacz trochę się wzbudza, jest trochę jeszcze ta ziemia jednak spulchniona, ale coś się zaczyna dziać. Zobaczcie. Coś mamy, pierwszą monetkę. Czyżby to była pierwsza monetka? Zaczynamy od monetki? Nie, to chyba jest coś innego. Guzior. Jak najbardziej guzior. Dokładnie. Także zaczynamy od guzika. Jak wczoraj ich nie było, tak dzisiaj zaczynamy na dzień dobry od guziora. Fajnie. I co, lecimy dalej. Słuchajcie, to zapowiada się bardzo ciekawe pole. Mamy kolejny sygnał. I ja już to widzę. To jest muszkietówka kolejna. Jak najbardziej.
Hm. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to muszkietówka, nie? Chociaż, chociaż może być szrapnelówka. Nie, to jest muszkietówka na sto procent. Także widzicie, to pole ma potencjał. Tutaj akurat ten kawałek będzie miał potencjał. Jeszcze dojdę do takiego hotspota, to i będzie wszystko w porządku. Dobra, nie przeciągam, lecę dalej. Dzieje się. Hmm, chyba za bardzo pochwaliłem to pole, że będzie fajnie. Bo na razie same śmieci. No i kolejny taki śmieci, no, które można zaliczyć do czego? No do śmieci. Nic więcej, tak? Kurde, no bieda z nędzą. Ale ładne zdo... O! Ej, jakie piękne zdobienia to ma. Ty, to nie będzie srebrna? Nie wiem, ale ładnie wygląda naprawdę. Bombowo. Bardzo fajnie to wygląda. Nie miałem jeszcze takiej. Tu też z drugiej strony są jakieś fajne znaczenia. Muszę porządnie to wyczyścić. Oczywiście to zadanie w domu będzie. Wstawiam fajne zdjęcie tego. Ale to raczej srebro nie jest, ale ładnie wygląda. Dobra, fajnie. Do następnego. Może być to. To może być to naprawdę fajna sprawa. Tu leży coś na wierzchu, nie? Ja wam pokażę. Proszę. Ale ja zawsze jestem sceptyczny. No tak. Hm. <laughs> Ale jest moneta w każdym <laughs> bądź razie. Jest to ale zeżarty Adolf. Na pewno jest to zeżarty Adolf na sto procent. Albo jakieś dziesięć fenoli. Też może być. Te późniejsze już później też były w takich tych trzepane. To może być też dziesięć fenoli. Sorry za kamerę, ale niestety z ostrością za dużo dookoła. Dobra, jest moneta na wierzchu, wierzchniowa, ale to jest takie zeżarte. dziesięć fenigów cesarstwo. Dokładnie, dobra. Lecimy dalej. Tak prawie na wierzchu. Już to miałem w rękach. Zobaczcie. To jest kawał ołowiu. Ten kawał ołowiu przypomina naczynie. Ale to może być wszystko. Zobaczcie. Jak to wygląda. Taki górny rant naczynia starego, ale nie wierzę, żeby to było, ale <laughs> to zawsze potencjał, to zawsze można do... Jakieś domniemanie można mieć zawsze, prawda? Dobra, czyli ciężki ołowik. Lecimy dalej. Jak mówię, jak ktoś na ryby coś, to zapraszam. Trochę się zbiera tego. Takie fajne chmury znowu za mną, nie? Ale to przechodzi, przewiewa ten wiatr. Ale ja wam powiem, po takim dywaniku to można chodzić, nie?
Gdzieś tutaj jest monetka na pewno. Albo coś innego. O! Plombunia. Plombunia z napisami. Jak najbardziej. Czy to znowu towarowa plomba? Nie, chyba nie. Ale ma tutaj jakieś napisy, dobra. Także taki fajny dywanik jak tutaj mam. Teraz przejechane. To tylko i wyłącznie pozazdrościć, nie? Dobra, nie przeciągam, lecę dalej, bo czas ucieka. Ja wam powiem, strach pomyśleć, że znowu mam taki sygnał, nie? Oj, ja go wykopię. On nie jest głęboko, chociaż może i się uda tak go namierzyć. No taki sygnał mieć i zobaczymy, co to będzie, słuchajcie. Zobaczymy, sam jestem. Dobra, ja wbiję łopatę. E, za chwilę się włączę. Ja to widzę, ale to jest chyba dupka od łuski, co? Od... No. Też piękny sygnał dają, nie? Dokładnie. No niestety. Fałszywy alarm, ale lecę dalej. Szkoda, naprawdę szkoda, bardzo fajny sygnał. No i tak z daleka blaszka. Taka blaszka, zobaczymy, co z tego będzie, z tej blaszki. Co to za blaszka? Leżała oczywiście na wierzchu. Krowia? Tak wygląda, że to krowia blaszka jest. Ta. Nie? Nie, to coś innego chyba będzie. To można też często takie wpinki znaleźć okolicznościowe. Nie powiem, że nie. Udało mi się tutaj bardzo ciekawą wpinkę znaleźć. Taki miecz. Ona poszła do muzeum. Też taka wpineczka okolicznościowa. No nie wiem, co to jest. Dobra, coś od czegoś. Dobra, lecimy dalej. Czy może teraz uraczy mnie coś pięknego? Nie. To nie to. To jest tu. Hm. Jak ja się przestraszyłem teraz, nie? Ja już tu widziałem co innego, powiedzcie. <laughs> Ale to jest jakiś kawałek ozdobny znowu od czegoś, nie? Jasne, że tak. Ale to nie jest ołów. Chyba nie. To jakiś bardziej odlew.
Chociaż, ale powiedzcie, ty, tu nie są jakieś napisy? Znowu coś? Ale jakiś ozdobny odlew. O, wyczyścimy, zobaczymy, co to będzie. Oczywiście. No teraz to ja się nakopałem. Teraz się nakopałem, ale wyciągnąłem to. To jest od pistoleciku zabawkowego, co? O, wszystko na to wskazuje. Lufa. Proszę bardzo. Wycior. No, pistolet zabawkowy. Dobra. Czyli śmieci gospodarstwa. Fajnie. Lecę dalej. A ja to jeżdżę tym pinpointerem dookoła. Och, szukam tego, a to zobaczcie, leży tutaj. Ja bym też tego nie poznał. I to jest moneta. Jak najbardziej monetka. Co? Ale jakaś, no nie, tak, kolejny guzior. Zobaczcie, kolejny guzior, czyli gospodarstwo domowe. No, to poleciało trochę. No to co, drugi guzik. Ten bardziej już zjedzony jest. Co, lecimy dalej, nie? Przed chwilą jeszcze oczywiście trochę popadało, bo musiało, nie? Jakby było inaczej. Ale mamy kolejny sygnał, kolejny fant. Dużo jest tych wierzchniowych fantów, na pewno już widzicie. Guziczek. Ładny jakiś cywilniak. Nic ciekawego, nic fajnego. Szkoda, że łamany. Łóżko łamane, szkoda, że tutaj też nic nie ma. Kurna, dawno nie trafiłem fajnego guzika. Naprawdę bardzo dawno. Może coś tu było. Kto wie. Ale nieważne, dobra, cieszę. Lecę dalej. Przed chwilą miałem taką fajną rozmowę tutaj z panem, chyba z dziesięć minut żeśmy stale rozmawiali, bo oczywiście chodzę przy tej głównej drodze, to wszyscy są ciekawi, co tu się dzieje, dlaczego i tak dalej, i tak dalej, jak to wygląda prawnie, przepisowo. Dobra, nieważne. Widzicie? A leży sobie, wyskoczyła piękna. Podejmiemy oczywiście. No, będzie troszeczkę zajaździ chyba, co? Nie, wyjdzie coś, no pięknie. Wiecie co, ja ją szybko przeczyszczę i wrzucę ją zaraz jeszcze raz, także poczekajcie chwilę. No i proszę. tysiąc siedemset osiemdziesiąty trzeci zdążyłem to wyczytać. To jest jeden heller. Gra G R Lip, czyli to jest, jakby to powiedzieć, hrabstwo. Jeden heleps, heller, hrabstwo, czyli wybita moneta tysiąc osiemset, tysiąc siedemset osiemdziesiąty trzeci, o tak bym to przetłumaczył. Tak to wygląda. Tutaj jest oczywiście kwiat lipy. Także to jest jeszcze hrabstwo.
Bo przed, zanim to było, zanim te, jakoś tak było, jakiś Leopold chyba został tym księciem, to, to jego, jego ojciec był jeszcze hrabią, tutaj było hrabstwo, tak jakoś to jest trochę pomieszane z popie-, no wiecie jak to jest. No nieważne, fajna moneta. Mamy znowu, że tak powiem, osiemnasty, osiemnasty wiek dokładnie, osiemnasty wiek mamy, no i super, cieszy. Lecimy dalej. Tak powiem, jak bliżej drogi jestem, to więcej się dzieje, to jest, to jest naprawdę ten fakt. Bo słuchajcie, wykrywacz, wykrywacz, tu jest kolejna moneta. O, widzę już ją. Dobra, tutaj. No ciekawe. Srebro? Chyba jest srebro. Chyba jest coś srebrnego. Oj, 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 będzie fajnie. Jest coś srebrnego, słuchajcie. Jest coś srebrnego. <laughs> Mówiłem, że tu musi wejść coś srebrnego. Zobaczcie. Ja to muszę koniecznie wyczyścić. Wiedziałem, że tu coś wejdzie srebrnego. Wiedziałem, wiedziałem! <laughs> Ale chyba to będzie ładne. Dobra. E, zaraz się włączę, słuchajcie. Zaraz. Dobra. Taka niespodzianka. Jeden Maren grosz. Gross. Przepraszam. Prawdopodobnie albo jest stąd, czyli z Detmoldu, albo coś innego jeszcze z niego wyjdzie. Nie wiem, nie mam pojęcia. Najważniejsze jest to, że jest to z początku osiemnastego wieku, także zrobi mi to dzień, na pewno. Na pewno zrobiła mi to moneta dzień. Ja jestem zadowolony. Mówiłem, że tu wyjdzie jeszcze srebro. Wow, teraz będę tutaj więcej chodził na pewno. <laughs> Teraz się włączy petarda. Teraz się włączą stópki. Będę truchtał tutaj teraz. <laughs> Super. Piękna moneta, naprawdę. Zobaczymy, co z tego tutaj wyjdzie. W tle, nie wiem, nie mam pojęcia. Ale jest naprawdę bardzo piękna. Jest srebro przede wszystkim. Dawno nie miałem. Także cieszy. I co? Lecę dalej. Bawię się teraz. Teraz się dopiero bawię. Tak powiem, trochę się nakopałem. Miałem przed chwilą tutaj takie dwa śmieciowe sygnały. Myślałem, że to jest kolejny taki śmieciowy sygnał. Ale to jest coś takiego. Zobaczcie, tutaj leży. Nie wiem, co to jest. O, coś większego będzie. To znaczy, to był akurat dobry sygnał. Tylko że ja myślałem, że to jest aluminium jakieś, nie? A to jest jakiś haczyk. I tak to wygląda. Jakiś zdobieniowy haczyk od czegoś. No, wykonanie fajne. Widać, że czegoś był używany. Hm. Może jakieś napisy znowu, coś? Podpowiedź mała, co to może być? Ale raczej nic nie ma. No to ciekawe będzie. Dobra. Ja oczywiście to sobie wrzucę do swojej tak zwanej torebki. Dobra, lecę dalej. Teraz długo był przestój. Słuchajcie, czy ja mam teraz lapsa, czy mi się wydaje? Czy ja mam teraz jakieś jebnięcie, czy, czy o co chodzi? Zobaczcie to.
Czy to jest tylko sikiera zwykła? Czy to jest tylko naprawdę zwykła sikiera? Czy to jest coś innego? Czy to jest coś bojowego? Ej. Tak już się zbliżam, chciałem wskoczyć na drugie pole, ale zobaczcie. No to muszę zabrać ze sobą, nie ma wyjścia, nie? Ale czy to jest normalna sikiera, czy to jest coś starszego? To wygląda mi na coś starszego. Kurde. Dokładnie. Tu się kończy. No, to jest coś starszego. No dobra, ja sobie to sprawdzę. Za chwilę się włączę, zobaczymy, o co chodzi tutaj. No powiem wam, jestem troszeczkę zdziwiony, zszokowany. Nie wiem, nie mogę tego określić. Jest to według internetu, wiadomo, narzędzie rolnicze. Ale słuchajcie, to nie wygląda mi na sikierę. I to na pewno nie jest, jak już to nie jest na pewno młoda sikiera. To jest zbyt twarde. Takie jest bardzo nietypowe. Zobaczcie, jak to jest w ogóle zaciosane. Nie wiem, dla mnie to jest, to jest jakiś topór. Nie wiem, no jeżeli ktoś wie oczywiście coś, to możemy rozmawiać. Dajcie jakiś znak. Ja oczywiście to muszę zachować, wziąć ze sobą. Zobaczymy, jak to będzie zweryfikowane, także ja to zabieram. No dla mnie to jest jakiś przedmiot, który jest troszeczkę starszy. Dobra. Przeskoczyłem sobie z tamtego poletka tutaj na to, co wczoraj byłem. O, tu jest jednak chyba więcej. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie mam pojęcia. Ale jest lepiej. Na pewno jest lepiej. No zobaczcie, to jest mój drugi sygnał taki. Mam jakąś krągłość tutaj. I to jest guzior. To jest guziczek. Tak jak najbardziej. Szkoda, że znowu bez niczego. Cały czas mnie zastanawia ta sikierka, słuchajcie. Mam wrażenie, że jest to coś starszego. Ten guzik też jest fajny. Ma jakiś tutaj opis, widzę z tyłu. To wygląda, ja go przeczyszczę, zaraz się włączę. Ale fajnie. Dobra. No niestety nic nie miał. Nic, ani jednego napisu. Myślałem, że coś będzie, ale no niestety, jak to bywa. Fajny, stary, okrągła. Okrągła była ta na pewno. Dobra. Okej, także lecę dalej. Jeszcze tutaj się pokręcę. Bo tam już idzie takie fajna chmura znowu. Dobra, mniejsza z tym. To za chwilę. Mam nadzieję. Dobra, powiem wam. Obiekt jest wykopany. Taki mocny sygnał. No, mam nadzieję, że to będzie moneta. Mam nadzieję, że to będzie moneta, chociaż hmm, no, wątpliwa sprawa, bo wiadomo, nie?
Ta moneta. Zobaczcie. Z tym panem dzisiaj na ten temat rozmawiałem właśnie. Czy idzie wykopać pociski? Ja mówię tak. Wykopałem tutaj jeden. Na tamtym polu, na tym środkowym, tu jest następny. No, dokładnie. Pięćdziesiątka. Chyba tak wygląda. Może być wojskowy jak najbardziej. Z samolotu chciałem powiedzieć. Czarny czubek. No, ciekawa sprawa. Ale to jest samolotowy chyba, co? Nie wiem, jak ktoś się zna. Ja, to jest drugi taki, który wykopałem. Jak ktoś się zna oczywiście, to dajcie znać w komentarzach, nie? Ale wydaje mi się, że to jest z pięćdziesiątki. Dobra. Także do następnego. Kolejny dołeczek. I tym razem, zobaczcie, to jest spust. Ja go już tutaj przeczyściłem trochę, bo mi wyskoczył tutaj tak znienacka. Zobaczcie, to jest spust. Czy to będzie od tego pistoletu, co tam znalazłem kawałek? Może być, wcale mi się nie zdziwił, nie? Także od zabawki spuścik. Pewnie, że tak. No i widzicie, zabawka się składa, ale zaczyna się robić brzydko i trzeba będzie uciekać. Dobra, także lecimy dalej. Już kierunek pojazd. To teraz sobie właśnie przypominam, że tam na tym polu, gdzie jest ta kukurydza, tam znalazłem dwie fibule tarczowe. Dziewiąty, dziesiąty wiek. Dlatego, kto wie, ten cały czas mnie ten kawałek tego topora, sikiery, czy jak to zwał, jak zwał, cały czas mnie zastanawia. Ja mam kolejny przedmiot, który oczywiście nie wiem, co to jest. Bardzo fajny sygnał był. Co to jest? Co to jest? Czy to jest jakaś spłaszczona kulka muszkietowa, czy co to jest? Słuchajcie, co to może być? To jest na pewno z ołowiu. To jest na pewno z ołowiu. Tylko pytanie, co to jest? No niestety nie wiem. Ha! Znowu jakiś kolejny dziwny przedmiot. Może on coś nam jeszcze pokaże, nie? Ciekawego. Może tak być. Może to jakiś kawałek wagi, może nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Nie chcę tutaj strzelać za dużo. Jak ktoś wie oczywiście, to proszę się wypowiedzieć. Wygląda jak... Teraz coś tutaj wychodzi, czy mi się wydaje? Nie wiem, powiem wam. Dziwne przedmioty na tych polach często wychodzą. Ale nieważne. Dobra, widzimy się przy następnym. Już zmierzam tak w kierunku pojazdu. Przemiotłem nogą. Nie wiem, czy już widzicie, on już się nie odezwał. A dlatego, że to jest stary gwóźdź. Dokładnie.
Tak, ja go zabieram oczywiście. Ja go zabieram tam. Tym bardziej to też i złom jest. Także on idzie ze mną. Dobra, idę w kierunku dalej. Powiem szczerze, zajechany, ale szczęśliwy. Trochę mi to dało w dupę, ale przynajmniej coś tam sobie znalazłem, coś sobie pochodziłem. Głowę odświeżyłem. Czekam na to środkowe pole, może też mi się uda wbić. Jeszcze tu wrócę na pewno, jak nie to tam jeszcze za tamtym lasem jeszcze jest jedno, ten właściciel ma jeszcze jedno pole tam. Także jak nie tu, to tam jeszcze wpadnę. Zaraz zrobię podsumowanie, to za, także e, zobaczymy, co tam jeszcze weszło, jak nie to w garażu to zrobię, bo taka chmura idzie, się zmywam do, do domu, może tak to zrobimy. To sobie w garażu na spokojnie rozłożę i wtedy zrobimy podsumowanko. Dobra, słuchajcie, żeby nie przeciągać, zrobię wam takie podsumowanko tutaj w garażu u mnie w mojej tajnej kwaterze. Żartuję. Zobaczcie. Tu ten, nie wiem, to jest, czy to jest topór, czy to jest co, ja będę próbował się dowiedzieć, co to dokładnie jest, ewentualnie już wam wpisałem, ewentualnie jakoś to zrobimy, także to jest ciekawa sprawa. No oczywiście monetki, jedna moneteczka, druga moneteczka, guziorek, następny guziorek. No i to sreberko, no niestety to sreberko to jest słabej jakości srebro, nie? To od razu widać, że to jest słabej jakości srebro. Będę się starał dowiedzieć, co to jest. Bardzo fajnie może wyglądać. Także zobaczymy, co to jeszcze tutaj wygląda. To jest też bardzo ciekawe, nie wiem, co to jest. Kawałowie i tyle. Oczywiście guziory. Jedna plombunia dzisiaj, wyjątkowo jedna. Oczywiście coś tu jest napisane. No nie wiem, to chyba jest kolczyk, ale od krowy, ale to nie jestem też pewny. No, także tak to wygląda. Wam, jeżeli oczywiście się podobało, także zostawcie wszystko, co potrzeba. Wszystkich nowych widzów zapraszam. Oglądacie, wbijajcie, nie krępujcie się, nie przejmujcie się. To nie boli, nie kosztuje, także co mam powiedzieć. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam Was. Cześć.